Mimo że wiecie, mój stosunek jest do tego bardzo jasny i oczywisty i jasny, że takie marsze kompletnie niczego nie dają. Problem polega na tym, że ci ludzie, którzy nie chcą poprzeć tego, o czym my mówimy, czyli zmiany systemu, to jedyna rzecz, która im pozostaje, to maszerowanie, protestowanie i darcie mordy, za przeproszeniem, na ulicach. I przerażające jest to, że oni się czują też dumni i pewni, że coś dobrego zrobili i poczuli się wielkimi patriotami. Nie wiem, kto dzwoni, ale dobra. Halo, halo?
O, zaraz się wyłączę. Dzień dobry, dobry wieczór właściwie, Halinka,
A Halinka.
Słuchajcie, okręg
tak.
Nasza sławna, słuchajcie, Halinka, ta, co
36 widzicie.
Ojejku, ojejku.
rozłożyła na łopatki Piotra Korczarowskiego i Grzegorza Brauna i Nawrockiego i wszystkich.
Ojejku. <laughs> Tak. No, my byliśmy w Kaliszu. Było nas pięcioro z siewców, ale też spotkaliśmy takie osoby, które są naszymi sympatykami, że czasem się tam gdzieś spotykaliśmy. W Kaliszu, no to był niewielki taki protest. Właśnie jak Paweł mówił, to się zastanawiałam, jaka to mogła być liczba właśnie tych protestujących, więc myślę, że to tak pomiędzy 200 a 300 osób na rynku w Kaliszu było. Ten protest był zorganizowany przez Nową Nadzieję, bo Konfederacja organizowała tydzień wcześniej w Ostrowie Wielkopolskim. No i tam właśnie takim prowadzącym to był właśnie ten pan lider z Nowej Nadziei. On nawet kiedyś był kandydatem do Europarlamentu, znam też tego pana, więc my oczywiście byliśmy no, w innym celu niż ci inni protestujący, więc ja miałam nadzieję, że tam też będę mogła na końcu coś powiedzieć, że będę mogła wystąpić. Właśnie podeszłam tam do tego pana, który prowadził, ale niestety nie było takiej możliwości. Powiedział, że taki mają, on chyba nawet powiedział rozkaz, ale to tego nie jestem pewna. Takie mają wytyczne, że tylko organizatorzy mogą się wypowiadać, a tych wypowiadających się tam na scenie to było dużo. Tylko ja tak w zasadzie to nie słyszałam, co oni mówią, bo ja cały czas no, byłam między ludźmi, rozmawiałam z ludźmi, rozdawałam ulotki. Tam właśnie koledzy stali na przodzie z flagami, także my byliśmy widoczni przez wszystkich no, tych, którzy stali na scenie i przez ludzi, którzy byli na tym proteście też, flagi były widoczne. No i jakie były te rozmowy?
z ludźmi. Bardzo właśnie takie przyjazne. Ludzie słuchali z zainteresowaniem, niektórzy nawet zadawali pytania, obiecali, że zapoznają się z tym projektem, ale niektórzy byli niezadowoleni, strofowali mnie, że ja tutaj przeszkadzam słuchać, proszę nie przeszkadzać. Nawet były też takie panie właśnie w starszym wieku, które wręcz no, krzyczały na mnie, <laughs> także też taki incydent był. Myślały, że ja jestem no, przeciwna temu protestowi. Mówiły do mnie, że no tak, pani chce, żeby panią zgwałcili, czy zgwałcili pani córkę, czy tam wnuczkę, także te panie były tak nieprzyjaźnie nastawione. No i kto tam był? Właśnie byli przede wszystkim no, przedstawiciele, ja nie mówię teraz o tych, którzy tam protestowali, ale ci organizatorzy, czyli z Nowej Nadziei, z Konfederacji i była taka duża grupa właśnie kibiców, kiboli. Ja oczywiście do tych chłopaków też tam poszłam, bo to byli przede wszystkim młodzi chłopcy. To znaczy, no tacy może trochę starsi też, ale to byli nawet takie dzieci z podstawówki, kilku takich było. Bardzo dobrze też mi się rozmawiało, chociaż na początku to oni tak się trochę śmiali, także ja też zaczęłam z nimi żartować, ale parę ulotek też rozdałam, niektórzy obiecali, że się zapoznają. No i jakie były hasła? W ogóle to był ten protest taki grzeczny, także nic tam się nie działo, nie było żadnych incydentów, także ci przemawiający bardzo ładnie przemawiali, oczywiście mówili to, co zwykle, to, co słyszymy. Tylko mówię, że ja dokładnie nie wiem, <laughs> co oni mówili, bo byłam zajęta czym innym. No i tylko pomiędzy wystąpieniami były te okrzyki. Na tych filmikach, które przysłałam, to właśnie tam te okrzyki są, czyli przede wszystkim stop masowej imigracji, no nawet tam byli tacy przeciwnicy PiS-u, bo nawet takie okrzyki Polska wolna od PiSlandu, no i takie troszkę wulgarne też, że wypie tam właśnie z imigrantami, <laughs> także no tak to wyglądało.
Na ulicach.
O, przepraszam, bo mi się włączył głos.
Ciekawe, bo nic nie mówiłem.
<laughs> Nie, bo rozmawiam przez telefon.
A słyszałem siebie.
A tak, bo kliknęłam tutaj w komputerze. Tak. No to ja tyle miałabym do powiedzenia. Jestem bardzo zadowolona, że tam byliśmy.
Powiedz mi jeszcze jedno, powiedz mi jeszcze jedno, czy to, jak były te przemówienia, to kto tego słuchał? Kaliszanie, czy ci, którzy przyszli na marsz?
No ci, którzy przyszli, bo oni byli tam na...
To trochę bez sensu, nie? Bo ja nie widzę w tym momencie tak naprawdę, wiesz, idei, bo gdyby...
Ale uważasz, że to nie byli kaliszanie?
No ale to przyszli różni ludzie, tak, to byli, no bo ci, którzy przyszli protestować, to byli tylko w zasadzie no ci, którzy tam przemawiali na scenie i ci kibice, a pozostali no to przyszli posłuchać i zaznaczyć taką swoją obecność, czyli też to, że oni są temu przeciwni, przeciwni są tym imigrantom, ale oni po prostu tylko słuchali.
No ale mimo wszystko, jak mówisz 200-300 osób na Kalisz, to to jest taka drętwa liczba, powiedziałbym.
Tak, to nie było dużo, nie było, nie wiem, czy nawet to 300, także raczej no, nie było dużo.
Mhm.
Policji trochę też było, z policjantami też rozmawiałam, ale oczywiście oni nie mogą niczego wziąć, także ulotki nie dałam. No i też właśnie rozmawiałam z kilkoma takimi osobami, które obiecały, że może się pojawią na naszym spotkaniu, bo to spotkanie będziemy mieć teraz w czwartek, no ale spotkanie będzie w Ostrowie. Chociaż niektórzy mówili, że no to nie przeszkadza, przyjedziemy. To znaczy no niedużo, ale tak właśnie tam 3-4 osoby obiecały, że się pojawią.
No to trzymamy kciuki.
Też taką ciekawą rozmowę miałam z takim młodym no, wykładowcą, tylko ja nie pamiętam, jak to jego ugrupowanie się nazywa. On, no to nie jest takie znane, mało znane, ale on nie z Kalisza. On w Kaliszu studiował, ale przyjechał z Częstochowy. Także wysyłałam też na maila, bo podał kontakt do siebie, wysyłałam na maila informacje i no nie wiem, może też będzie zainteresowany.
No to fajnie, dziękujemy bardzo serdecznie.
Także tak to wygląda.
Pozdrawiamy oczywiście cały okręg 36 i okolice. A teraz, moi drodzy, krótkie dwa materiały filmowe, które nam tutaj przygotował okręg 36.
Tak. Dziękuję właśnie uczestnikom i tym, którzy no, chcieliby być z nami, ale akurat nie mogli w tę sobotę.
Słuchajcie, z Halinką już się spotkacie w środę, jak się nie mylę. Dobrze mówię? W środę, tak. Ty będziesz w środę, nie?
Tak, będę.
Ty będziesz w środę, tak. Paweł będzie w środę, dobra.
Mhm.
Taki nowy cykl otwieramy, słuchajcie, na naszej telewizji Siewcy Prawdy. Będziecie mogli poznać dyrektorów, ich zastępców tutaj na żywo podczas audycji.
Tak, mam nadzieję, że to Was motywuje do udziału w spotkaniach, bo to są naprawdę fantastyczni ludzie. No i będzie Wam naprawdę dużo, dużo łatwiej podjąć tę decyzję, ten pierwszy krok zrobić w stronę uczestnictwa w spotkaniach z Siewcami Prawdy.
Jeszcze raz wielkie dzięki, Halinko, za wszystko, co robisz.
Dziękuję bardzo. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie Was i wszystkich
My również.
Pozdrawiamy.
słuchaczy. Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
To jak <laughs> mogę? <laughs> To jak Halinka, słuchajcie, mówiła, jak tam dzielnie walczyła, to od razu mi przyszło do głowy, słuchajcie, Halina, Roki na przykład Kołaczek albo Halina Li Kołaczek, bo tak naprawdę pasuje do Halinki, jest takim naszym dzielnym bojownikiem. Walczy tu z największymi, słuchajcie, guru tych wszystkich politycznych tuzów teraz. Dobra.
Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji! Dziękuję, Milenie, a przed Państwem Witold Chudzik, Ostrzeszów, Nowa Nadzieja. Proszę bardzo. Witam serdecznie, drodzy Państwo.
Mamy kolejnego rozmówcę, przepraszam. Halo, halo?
Halo, halo. Dobry wieczór, witam serdecznie.
O, witamy, Moniu. Słuchajcie, okręg 25.
A Moniu.
Witam. Ja bym chciała powiedzieć